Zróbmy tak, sobie tu pogramy. Zapiszmy. Może go zobaczę. Jest! Jest mój piesek! Cześć, dogi! Patrzcie, mogę sterować pieskiem. Stay. Stand. Okej. Heel. Chodź tu. Noga. Aha, heel w sensie, że noga. Chodź, noga piesku. Chodź do nogi. Patrzcie, mogę nim sterować. Raft jest darmowy. A, przepraszam. W takim razie sobie weźmiemy. Ładna budowla, dziękuję. Jaka wymiana w sensie? Pozdrawiam wszystkich. To złote to jest emblemat, który pozwala mi sterować yy, tym pieskiem. Na przykład daję strzałkę w prawo. Piesek jest tu przy mnie. To jest noga, że on jest przy, do nogi, nie? Na takiej zasadzie. Dobrze się spisuje blok. Zaprze- nie, Blackfish, nie banuj na razie. Nie banuj nikogo, bardzo cię proszę. Timeoutuj, ale nie banuj. Tak to ty się spisujesz fajnie. Dziękuję za pomoc. Super, bardzo się cieszę, że mi pomagasz. Właśnie nie wiem, jak nazwiemy pieska. Musimy go jakoś nazwać, nie? Tylko jak się nazywa pieski? Dobra, musimy tu jeszcze przekopać to wszystko. O, dobra. Teraz musimy przerobić tutaj na ile kratek? Aha, na, do końca tego. Zrobimy trawkę kurom, żeby sobie dziubały, słuchajcie. Rex, Oskar, a jak nazwać pieska? Cześć Rondel. Cześć Rondel. Chlebek. On też może być. Azor. W sumie ciekawy pomysł. Dobra, zrobimy im tu trawę, żeby sobie dziubały w ziemi. O. Jeszcze dorobimy tak, żeby to ładniej wyglądało. Gdzie znowu mój pies polazł? Pies! Tu jesteś, dobra. Jezu, jak ja się stęskniłem za nim. Myślałem, że zginął marnie, ale on przeżył. Pozdrawiam was! Będzie Overwatch z widzami? Pomyślę, Pawle. Pomyślę nad tym, ale nie wiem jeszcze. Ciapek, tak? Twój piesek w Minecrafcie się nazywa. To ładnie. Tak typowo dla pieska, nie? Cyryl. Z bok. <laughs> Kamil, ale Rafta pewnie można na Steamie pobrać albo gdzieś, także spoko, nie, nie przejmuj się. Też chcę jeszcze pokazać wam parę gier. Nie wiem, czy wam się spodobają, ale mimo wszystko chcę pokazać. Dobra, mamy stone'a jeszcze troszkę.
Jak się cieszę, że jesteś. Piorunek. Stefan. O, pies Stefan, to brzmi ciekawie. Pies Stefan. Fajna nazwa. To jak go nazwać, powiedzcie mi. Na razie, na razie jeszcze nie potrzebuję moderatora, Troncie. Cyryl jest dealerka. Aha. Nie, to Stefan może być. Pies Stefan. Fajnie brzmi, tak śmiesznie. Aj, Jezu, pomyliłem się, zagadałem się. Nie o to mi chodziło. Musimy dać kobla. No właśnie. Jest. Aha, przez przeglądarkę to ja sobie poradzę, ale dziękuję za pomoc. Powiedzcie mi, jak pieska nazwać, w jaki sposób mogę psa nazwać? Tak, Black, na każdym. Pieseł. Ej, odblokuj wysłanie linku, ja wyślę link. Kamilu, spoko, nie trzeba, nie wysyłaj linku. Naprawdę poradzę sobie. Naprawdę sobie poradzę. Dokończmy tu naszą zagrodę dla kurek. Nasz kurnik. Dobra, tak zróbmy i pójdziemy po kury za niedługo. Dobra. Już mamy gotową. Teraz pójdzie. Chodź, piesek. Noga. Noga. Dobra, widzicie, jak słucha. Gdzie on poszedł? Gdzie ty jesteś? Piesku, noga. Chodź. Idziemy po ptaszki teraz, po kurki. Mam nadzieję, że go ich nie zje. Muszę mieć znacznik i wtedy go nazwę. A znacznik jak się robi? Pluto albo Pluto, też pies Pluto jest fajny. Czekajcie, bo tu żelazo jest. Ja sobie go wezmę. Jezu, ile tu jest żelaza. Mamma mia. Dobra, wziąłem sobie. Oj, woda tu już zalewa. Weź na name tag. Aha, name tag. Okej, dobra, dziękuję. Brotopies. <laughs> To może być śmieszne. Chodź. Stefan, chodź. Ireneusz. Tymoteusz. Paździoch. O, mamy kury.
Cip, cip, taś, taś. Chodź, kurko. Taś, taś, taś. Kury. Stefan, chodź, musimy kury wziąć. Chodź. Kurki, idziecie? Jak je wziąć? Czemu one nie chcą iść? Kuro moja, chicken, chodź. Chicken, chodź. O, idzie. Dobra, chodź, chicken. Zaprowadzę cię w bezpieczne miejsce. Chodź, kuro, chodź. Cip, cip, taś, taś. Ko, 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 ko. Tak, tak, dokładnie. Ko, ko, ko. Cip, cip, taś, taś. Chodźcie. Chodźcie, kury. Chodźcie, moje kwoki. Będziecie znosiły jajeczka, będzie... Trzy są! Okej, okej, mogą być. Chodźcie, kurki, chodźcie. No chodźcie, chodźcie. Zaatakuj kurę tylko raz. Nie, no nie będę bił kury raz, bo ona jest na hita. Nie chcę bić kur. Chodźcie, kury są dobre. Znoszą jajeczka. W ogóle. Szare na razie nie potrzebuję. Jay. Będziemy nazywali psy z Lego Ninjago? Lloyd, Cole, Jay. <laughs> Na razie mamy psa Stefana.
I will regret. I will make my own way. I will not surrender. I will do my best
Cześć, Shi. Siemanko. Siemanko, kolanko. Zapraszam do subskrybowania kanału. Łapkę w górę zostawcie, jak chcecie oczywiście. Albo w dół. Chodźcie, kury. Pieją kury, pieją, nie mają koguta. Gdzie jest trzecia? Dobra, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Stefan też idzie. Stefan jest w porządku, idzie z nami. Boczek lub boczuś, no. Chodźcie, kury. Zapraszam, to jest wasz nowy domek. Stefan! Stefan, chodź tu! O. A ty... Kuro, czemuś nie poszła? Chodź. Kura! Idziesz? Chodź. Chodź, kurko. Chodźcie, bo się ściemnia. Nie mam tyle czasu. Chodźcie, bo się ściemnia. Zaraz zombiaki się pojawią. Muszę iść spać. Stefan, chodź. Stefan! Stefan, chodź tu. O, noga. Idziemy spać. Chodź. <clears throat> Cześć, Brajku. Dobra, Stefan już jest. Cieszę się bardzo, mamy chlebek. To jest mój syn, Scott. Słuchajcie, miałem żonę i jeszcze jedno dziecko, ale niestety zombie je zabiło. Spoczywaj, panie, nad ich duszą. No nie wiem, no moja wina chyba trochę, nie? Oj, legowiska tym kurom nie zrobiłem. Przepraszam, kurki. Zaraz tu wam zrobię odpowiednie miejsce. Leżę. Co jeszcze możemy tutaj dać? A krowy potrzebujemy, słuchajcie, jeszcze krowy. Zapomniałem o... Boże, co to za dziwne dźwięki? Zapomniałem o krowach. Cześć, Plumek, miło cię widzieć. Cześć, Minecraft. Pazdan, <laughs> Pazdan. Pies Pazdan, no to by mogło być ciekawe. To będziemy mieli taką watachę psów, słuchajcie, to będziemy resztę nazywać inaczej. Stefan mi się jakoś tak rzuciło w oczy. O, patrzcie, już znoszą jajeczka, kureczki. Ups. Dobra, tu muszę jeszcze tak... Ej, kurko, gdzie chciałaś uciekać? O, o ty kureczko, ty. Dobra. Dobra, jajko jest nam potrzebne. Proszę bardzo. Oj. Znowu coś uszkodziłem. Rodianna cię wyz... Ojejku, no to jejku, no co ja zrobię? No ja, ja tam nie jestem taką osobą. Natomiast no to tak nieładnie przezywać. Co ja poradzę na to? Przecież się nie rozpłaczę, nie? To jest, co to za nuta? To są nuty z No Copyright Sound, czyli takie, wiecie, bez, bez praw autorskich. Znaczy autorzy zezwolili na to, żeby je uży-, używać te, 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 tą muzykę. Dobrze, słuchajcie. Przydałaby nam się jeszcze zagroda dla krów, jeżeli się nie mylę. Bartku, nie wiem, kiedy będzie. Tak, robię kupę, kupę jajeczną tak zwaną. Legacy Modpack się nazywa. Dobra, mamy już tu. Jak wam się podoba ta zagroda? Myślę, że fajnie wyszła. Muszę jeszcze tu pochodnie zrobić, jakby nie było. Żeby to było w porządku oświetlone. Żeby tutaj czasem jakieś creepery nie przyszły i tak dalej. Bardzo fajna. Ojejku, cieszę się, że, że wam się podoba. Starałem się, niewątpliwie. Okej. Oj, węgiel tu mi poszedł. To tu damy. To będę jeszcze to musiał tutaj, słuchajcie. Co, piesku, o co chodzi? Patrzcie jak merda. Chodź, piesku, idziemy po drzewo.
Jest bardzo fajna, to się cieszę. W sensie, że Minecraft po polsku dlatego, że jest polski komentarz. O to mi chodziło bardziej, wiesz? Wiecie, przydałoby nam się takie drzewo hebanowe. Bardzo by było fajnie, żeby zrobić to, bo... Bo takie, no zaraz sprawdzimy zresztą, bo takie zwykłe drzewo jest średnie. Myślę, że pójdziemy do jakiegoś biomu potem i zrobimy sobie takie hebanowe. Hebanowe to jest takie czarne, czarne drzewo. Gdzie? Oj, co jest? Zaciąłem się. E, tu są te ołaki. Nie chcę ich. Nie chcę tych drzew. Wrócimy to. To mi jest niepotrzebne. Mogę was zabrać potem do dungeonu. Aha, jeszcze stajnia koni i krowy. Boże, zapomniałem. Właśnie, macie rację. No te drzewa są, deski są takie średnie. Powiem wam, dlatego powinniśmy takie czarne, ciemne drzewo zdobyć. Cześć Marysia. Czemu Sebe Kids stimeoutowałeś? Dobra, zróbmy tak. Tu jest jeszcze staczek. Dobra, słuchajcie, tego kobla tu wpakuję, bo na razie mi nie jest potrzebny. Stone'a damy tutaj. Dirta miałem gdzie? Piasek. Żelazo mi nie jest tak potrzebne na razie. Ja bym poszedł do dungeonu, wiecie? Tylko bez mojego psa. Nagrasz Pixelguna? Tak, będę nagrywał. Piękna zagroda. Cieszę się, że wam się podoba. Ale ładnie budujesz. Leci like. Dzięki mu, mu Andy. Mm, tylko będę musiał tu dokończyć ten murek na przykład i tak dalej. Oj, to niepotrzebnie tak zrobiłem. Słuchajcie, no właśnie chciałbym tu zrobić takie deski jakby, tak? Tylko że tylko że potrzebuję odpowiedniej, odpowiedniego drzewa. Cześć Prokop Games, miło cię widzieć. Czekajcie, zobaczmy to. Co jest? Czemu się ten pies... Jedz! Czemu on tego nie je? Jedz, jedz, chłopie.
Słuchajcie, on był głodny, dlatego nie jadł? Dlatego go ten... Czemu nie chce już jeść? Dobra, zjadł, dobra. No będziemy musieli, słuchajcie, uważać, żeby, żeby nasz, tutaj nasz piesek przeżył. Widzicie, musi jeść i tak dalej. Na żywo Ice, Inside Out Through Bubbles. Weekendowy poranek, zobaczymy. E, dobra, słuchajcie, bo chciałem sprawdzić ten biom. Gdzie my go mamy tutaj? No, to będzie ciężko znaleźć taki biom, słuchajcie. Dobra. Mam łóżko w razie czego. E, chodźcie, idziemy sprawdzić, poszukać tego biomu. Ojejku, Minecraft kropka p l. Myślę, że mi bardzo dużo brakuje do tych osób, do tych youtuberów, ale no cieszę się, że tak myślicie. Gdzie znowu ten pies jest? Piesku. Gdzie on poszedł? Co się z tym psem stało znowu? Tu jest. A, bo mu kazałem siedzieć. Jezu, pies! Zamurowałem psa, chodź. Chodź, będziesz w domku siedział, piesku. Chodź. Dobra, siedź. Siedź tutaj. Nigdzie nie idź. No dobra, to mu każę tak siedzieć. Niech sobie tu siedzi. Idziemy po to. Critical Ops? Ojejku. No nie wiem, nie wiem, pomyślę. Na razie bym chciał znaleźć jakiś biom w miarę fajny. To co to jest? Aha, ja tu już byłem. Dobra, to jest moja kopalnia. Tak, gram na modach. Dzięki, Katarzyna Wileńska. Bardzo mi miło, Kasiu. <clears throat> Załóżkował psa. <laughs> No. Dobra, słuchajcie. Idziemy, może znajdziemy tu jakiś biom taki fajniejszy. A po co mi śnieżki? Tak w ogóle.
Cześć Mateusz Śmieszny, pozdrawiam. Ojejku, Brotkids T V chyba w Pixelganie się nazywam, tak mi się wydaje. Cześć mister Mateusz. Dziękuję Kasper za suba. Boże, ile tych kwiatów. A to co to jest? Widzicie to? O matko, co to za wieża jakaś. Wow, ale budowla dziwna. To jest si- single player, także to nie jest mapa jakaś. No ładnie. Dobra. Dobra, ten spawny bierzemy, jakaś wieża, słuchajcie, dzika. Dobra. Dobra, słuchajcie, wiecie co, ja to łóżko sobie... A, i muszę iść gdzieś się przespać. Dala od tych pająków. Dobra, lecimy. Duża, nie? To jest taka modyfikacja, że są takie budowle. Dobra, lecimy, słuchajcie. Czemu skrzynki nie bierzesz? Bo chciałem się przespać, bo noc była, wiecie? Dlatego. Nic nie ma takiego w tej skrzynie. Skrzynce. Powiem wam. Dobra, lecimy! Dobra. Dobra, jest. Co my tu mamy? Nic ciekawego nie ma. Pozdrawiam. Pozdrawiam serdecznie. O ty pająku wredny. O masakra. Co to było? Co to było? Ja się pytam. Jezu, jakie zombiaki. Dobra. O ty pająku wredny. Jesus Christ, co tu się dzieje, słuchajcie. O masakra. Cześć Tomasz.
Jezus! Zatruli mnie! O masakra. Muszę tu, słuchajcie, wszystko pokonać, te wieże. Ale tu nic nie ma takiego ciekawego, dobrego. W sumie. Cześć wszystkim, przepraszam, że nie czytam tam komentarzy, ale... Jezus Maria, ta wieża jest masakryczna. Cześć Kuris. O masak... A, szkielet! Co on tu robi? Chce się uleczyć. <clears throat> Cześć Dominik. Cześć Maria Minkowska, pozdrawiam. O ty... O ty, ty. Dobra. O nie! Nie! O! Uciekam! Patrzcie, co tu się dzieje. Mogę zginąć za chwilę. Dobra, idę stąd, słuchajcie, bo mogę zginąć. O ty... O ty, cwaniaku. Nie, bo ja tu zginę. Nie! Uciekam! Masakra. Jesus Christ. Cześć wszystkim, odświeżcie sobie, bo chyba się już tutaj wznowiony strumyk jest. Trzymajcie. Muszę się jakoś leczyć. Co mi tu jakiś kwiatek? Nie chcę kwiatka. Ale tu rzeczy się złe dzieją. F pięć kliknijcie, F pięć. O masakra. Słuchajcie, to jest tragedia, co tu się dzieje. Patrzcie, tam szkielet jest. Ła, chleb leci. Muszę się uleczyć i tam idę jeszcze raz. Pozdrawiam. Dobra, jestem uleczony. Jolo! Zanarnie. O ty. Patrzcie, jak mnie tru trują.
Dobra, mam nadzieję, że się uda tutaj. Jesus Christ. Dobra. Halo? Dobra. To jest kolejny jakiś pająk. Wy... Patrzcie, co robią te pająki dziwne. O nie! Szkielet! Pokonałem go? Nie, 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 Weber, jakiś... Co tu się dzieje? O masakra! Jezu, jaka to jest dziwna gra. Nie, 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 uciekaj! A! Uuu! Boję się! Jezu, jakie to jest trudne. Pozdrawiam wszystkich, przepraszam, że teraz nie czytam czatu. Owy... Masakra, przepraszam. Staram się ogarnąć za chwilę.
In the dark we fight, take the wrong, make it right.
No.
Like a firefly, you glowing at night.
Co za dziady.
So don't make it hard, don't let me go.
Ogólnie tu fajne rzeczy są. Słuchajcie, więc zrobimy tak. Wieża. Dom. Dobra, zróbmy tak. Słuchajcie. Cześć Stefan. Może ja mam name taga, to go nazwiemy. Dzięki za subskrypcję. Przepraszam, że nie czytałem czatu, ale no nagła sytuacja. Wiecie, jak to wyglądało.